Kacper pusta? Już bardziej pusta nie będzie, słuchaj. I mam ze sobą jeszcze butelkę po pewnym napoju, którego nazwy niestety nie mogę wam zdradzić, yy, bo mi za to nie płacą, ale jest podpisana, więc jakoś to ogarniecie. Zagadka mały. Wiesz, od czego dzieciom psują się zęby? Bardzo dobrze, od kawy i papierosów. Także nie przyznawaj się przy mamie, tylko gdzie jest mama? To pani? Naprawdę? Czy... No dobra, znajdziemy ci jakichś bogatych rodziców, w ogóle się nie przejmuj. Się nie ruszę. Kacper. Już tłumaczę, co się wydarzy w tym wspaniałym numerze. Moi drodzy, sprawię, że ta butelka zniknie z tej papierowej torby za pomocą tej różdżki z Ikei. I jak zniknie, wtedy wszyscy państwo krzyczą jak szaleni i przechodzimy do wielkiego finału. Okej? Dziękuję za ten entuzjazm, wspaniale, wiem, że jest gorąco, ale jak butelka zniknie, brawo biją wszyscy, nie tylko dzieci, pijani i pijane dzieci. Co masz w bidonie tutaj? Tata wie? To... Butelka znika i przechodzimy do finału, wiadomo, po to tutaj stoimy. Z przodu lepiej by było widać, ale dobra, doceniam. Dzięki. Butelka dalej tu jest, moi drodzy, znika i przechodzi. A, Kacper, to jest numer dla inteligentów. Łapiesz się? No to patrz teraz. Butelka dalej tu jest. Ale kiedy machnę trzy razy ręką w prawą stronę, stryknę palcem, butelka zniknęła. No, moi drodzy, Wrocław, halo Kacper, żeby pan dziecka z wrażenia nie upuścił. Pytania? Coś nie jest pani pod wrażeniem za bardzo? Patrz pani teraz, kiedy machnę trzy razy ręką w drugą stronę, pstryknę palcem, butelka pojawia się z powrotem. Dobre, co? Dziękuję bardzo, to jest ulubiony numer mojej mamy, tylko nie wiem dlaczego. Kacper? Dobra, widzę, że nie wszyscy wierzą w to, co się wydarzyło. Nie ma problemu, nie chcę pokazywać palcem, ale dla niedowiarków sprawię już drugi raz na waszych oczach, już drugi raz na waszych oczach ta butelka zniknie. I jak zniknie, jeszcze jeden... Daj, Kacper, daj laskę. Yy, nie tą, tą chcę. Dobra, daję tego kija. Jak zniknie, jeszcze nie dadzą państwo braw, dopiero wtedy, kiedy dam wam dowód, że jej tam naprawdę nie ma. Wtedy krzyczą państwo jak szaleni. Pani krzyczy najgłośniej, bo mi pani nie wierzy. Dobrze? Pani się dobrze uśmiecha, pani stanik ląduje na mojej walizce. To rzuć pani? Nie pani stanie na walizce, tylko stanik sam. To nic, jeszcze pani nie ściąga, dobra? Butelka dalej tu jest. Dla pani to robię. Także skupi się pani przez moment i jak zniknie, przechodzimy do wielkiego finału, a wiadomo, po to tu stoimy.
No niestety, muszę zarobić na te dzieci swoje wszystkie. Śniadę. E... Butelka dalej tu jest. Kasper, to jest numer dla inteligentnych, jak coś. Patrz teraz. Poradzisz sobie? Bardzo dobrze. No, młody. Już, już, już. Butelka zniknie. Patrz, butelka dalej tu jest. Kasper, nie uwierzysz. Nie wierzę, że to robię. E, kiedy machnę trzy razy ręką w prawą stronę, stricte palcem. Nie wierzę, że państwo na to patrzą. Okej. Butelka zniknęła, już jej tam nie ma. Szok. Żeby pani dziecka z wrażenia nie upuściła. Trzyma pani mocno. Czas na dowód, że jej tam naprawdę nie ma i krzyczą państwo jak szaleni. Tak się słuchałem właśnie. Pamięta pani swoją rolę w tej całej akcji? Może pani już odbezpieczyć sprzęgło tu z tyłu. Ja już wiem, że znikła. Kasper, patrz teraz. Raz, dwa, trzy. No i Kasprowi się podobało. Dzięki, Stef. Przecież nie puszczę torby, bo stłukę szkło. Co jest tam z wami? Ale za to, kiedy machnę trzy razy ręką z powrotem... Dobra, chyba i tak nikt w to nie wierzy. Może przejdźmy do tego finału, co? Wow! W końcu się pani spodobało. Dziękuję bardzo. Teraz pani kolej. Czy zamienimy się koszulkami po meczu, dobrze? Okej. Weź, żeby on tak nie latał tutaj, dobra? Moi drodzy, trzy i pół minuty do końca mojego show. Pokażę państwu teraz swój ulubiony, finałowy numer. Tylko założę kapelusz, żeby mi peruka nie odfrunęła. Dzięki, mamo! Dobra, niektóre żarty są... Dziękuję. Dam pani lizaka później po programie. Dobrze. Trzy i pół minuty do końca show. Moi drodzy, do swojego finałowego numeru potrzebuję jeden banknot. Najlepiej stówę, proszę pana. No, zawsze się odsuwają, dokładnie. Potrzebny jest banknot. Może być dziesięć złotych, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, dwieście. Im wyższy banknot, tym większe emocje. Może być pięćset, proszę pana. Co tam pan masz? Co to jest? dwieście? Może być. Kurde, czego? Złotych? Wow. Jak panu na imię? No to Szymon, zaraz się dajesz, co się wkopałeś. Trzymaj, trzymaj. Ale dobra, tylko żebyś to przechwyci pani tutaj? Wspaniale. Szymon, na oczach tych wszystkich pięknych ludzi i Kacpra podpiszesz dla mnie ten banknot, żeby było wiadomo, że jest jeden, jedyny taki banknot na świecie. Teraz się Szymon skup. Napiszesz swoje imię, nazwisko, numer karty kredytowej i PIN. Proszę bardzo.
A... Dobra, tu mi trochę wysycha ta... Szymon, Szymon, pisz, a ja Państwa trochę bliżej zaproszę. Dzień dobry. A, o. Ekipa z tyłu. Zapraszam Państwa bliżej. A, widać? Tu widać. Elegancko. Dobra, podjedzie Państwo wózkiem, Państwo podejdą. Pięknie do przodu. Niemcy, mówicie po polsku? Kurde, nie wyglądacie. Dobrze, ale rozumiecie, widzę, dobrze. Zapraszam bliżej. Szymon, podpisane? Jesteś szybki jak Poczta Polska. Wspaniale, Szymon. Jeszcze Państwu kawał opowiedz. Git. Szymon, marker wraca do mnie, był bardzo drogi. Bez niego na bułkę nie zarobię, dzięki. Dwie stówy też i będę leciał. Podpisane jest, Szymon. Dobra, ja pokażę. Jeden jedyny taki banknot na świecie. Widać? Jeden jedyny taki banknot na świecie z podpisem pana Szymona. Gwarantuję wam, że teraz oszalejecie, Szymon, ty w szczególności, ale z zupełnie innych powodów co reszta. Patrz teraz. A... Dobra. Mm. No dobra, pani stoi w miarę taką na środku. Jak masz na imię? No? Zuzia, wystaw rękę do przodu, tak żeby wszyscy ją dobrze widzieli, a w szczególności Szymon zapłacił, niech ma. Zuzia, jakbyś mogła, to tą czystą, dobra? Super, zmieniła się. Zuzia, wszyscy się na to nabierają, nie przejmuj się. E, dobra, i żeby tam państwo z tyłu też cię widzieli, zaciśnij pięść i wystaw rękę wysoko do góry, dobra? Patrzcie, jak o was dbam tam z tyłu. Wspaniale, widać Zuzię? Mam nadzieję. Szymon? Się tam nie rozpraszaj. E, ostatni rzut oka na twój smutny banknot. Aha, Zuzia, nie znamy się, tak? Nie spotkaliśmy się wcześniej? No to możemy się spotkać później, słuchaj. Mamy dwie stówy od Szymona. Pójdziesz z nami, Karol, nie ma problemu. Patrzcie uważnie. Rękawy podwinięte. Szymon? Jakby się mieli państwo skupić raz podczas tego pokazu, to jest ten moment. To się wydarzy. Zuzia, gdzie ta ręka? No. <clears throat> Wysoko. Na trzy. Raz, dwa. Zuzia, trzy. Otwórz dłoń. No, to by było dobre, co? Ale napięcie. Zuzia, czego ty się spodziewałaś? Pieniążka? Tak? Jakbym umiał takie rzeczy, to by mnie w Polsce dawno nie było. Na co ty? Szymon, podobało ci się? Szkoda, bo to wszystko. Dzięki, mamo! Musimy zainwestować w Starbucksa. Spokojnie, moi drodzy, to jeszcze nie wszystko. Najpierw pokażę Państwu niesamowitą iluzję optyczną. Zaraz wrócimy do twoich dwudziestu złotych. Mogę się nie przejmuj. Ma pani świadków? Dobra. A, jak masz na imię, księżniczko?
Tutaj. Nie powiedzieli ci? Powiedzieli ci. Hania? Co ty mówisz? Też tak miałem na imię, jak byłem małą dziewczynką. Hania, przytrzymaj ten bardzo ostry nóż do masła, on będzie ważny w finale, a jakby pan Szymon zaczął mnie gonić ze swoim pieniążkiem, to mnie zawołaj, dobra? Znacie się, Szymon? O, Hania, to nie jest tak, że pracujesz tutaj za darmo, mam coś dla ciebie, Hania. O. Hania, co prawda nie powinno się brać słodyczy od nieznajomych, ale nie przejmuj się, znam twoją mamę. To pani? Co pani stoi tak blisko? Gdzie są rodzice? Są gdzieś? Także tego. No nic, zostajesz ze mną w takim razie. Proszę bardzo. Tylko ostrożnie z tą kostką. Dobra, Szymon, jak na razie ciebie lubię najbardziej, słuchaj, zasponsorowałeś ten pokaz dla państwa. Moi drodzy, wielkie brawa dla Szymona, nie wiedział, na co się pisze, a wyskoczył z dwóch stówek. Głośniej! Fajne brawa, Szymon? Za dwie stówy. Szymon, ty ode mnie w prezencie dostaniesz długi kawałek sznura. Super, co? Się nie wieszaj, to tylko dwie stówy, kogo to obchodzi? Proszę bardzo. Średni będzie dla pani. Czytała pani pięćdziesiąt twarzy Greya? Oglądała pani film? Ja streszczę. Z... Zwiąże mnie pani po programie i będzie mnie pani bić. Razem z Szymonem. Dobra? Okej. Okay. I krótki. No, to nic osobistego, proszę pana. Czekałem na ten żart od początku programu. Bardzo dobrze. Było wziąć pieniążki ze sobą. Patrz, Szymon dostał jaką armatę tam trzyma. A tu. Ale za darmo przynajmniej. Szymon, sprawdźcie te liny, czy nie ma tam żadnych magnesów, baterii, rzepów, ukrytych asystentek, czy to są zwykłe sznury z Castoramy. Dobra? Bo po tym, co państwo zaraz zobaczą, będą do was podchodzić i będą mówili, że coś musiało być nie tak z tym sznurem. Także, yy, o, pani sprawdzi, czy końcówki nie... Nie wiem. Ta, yy, gdzie są magnetyczne końcówki? Nie rozciąga się pani? Wow. Mały się panu nie rozciąga? Nic na to nie poradzę, proszę pana. Ja tu tylko sztuczki robię i to takie sobie, także... Wezmę od pana tego małego, sprawię to panu przy rodzinie zbyt dużo przyjemności. Dziękuję bardzo. Sprawdzone. Wszystko w porządku? A u pani? Dzwonimy się. Szymon? Będzie sztuczka. Dziękuję. Moi drodzy, to będzie iluzja optyczna, więc zapamiętajcie państwo parę szczegółów. Pierwsza z tych lin od pana Szymona jest trochę dłuższa niż moja noga. Druga od pani jest trochę dłuższa niż moja ręka. Wie pan, dokąd to zmierza? O, dzięki. To nie będę tłumaczył. Że pan jest. Ważne, że jest krótsza od pozostałych. Szymon, patrz teraz, przy użyciu odrobiny magii, patrz, co się dzieje, nie uwierzysz. Szymon, nic się nie dzieje, skup się, zapłaciłeś, lepiej, żeby ci się podobało. Szymon, pa.
Wow! Raz, dwa, trzy. Jak widziałem to po raz pierwszy, też zapomniałem bić brawo. W ogóle się pan nie przejmuj, nie ma problemu. To jest ten długi kawałek od pana Szymona, średni od pani i krótki tam od pana. Jednak urósł trochę, co? Dziękuję. Zmarnowałem dzieciństwo, żeby tak to wyglądało. Pokażę państwu, jak to działa. Dwa kawałki sznura mniej więcej tej samej długości. Pan wygląda, jakby można było panu zaufać. Czy tylko pan tak wygląda? No.